Piesi na jezdnię. W tym miejscu powstało nowe przejście dla pieszych wraz z przejazdem rowerowym w wyciągu starej kładki, gdzie jeszcze kilka miesięcy temu można było wygodnie i bezpiecznie przejść górą, bez konieczności czekania na sygnalizację świetlnej. Ale obok, w ramach tej inwestycji, powstała nowa droga rowerowa i park linearny i więcej prac jest jeszcze tutaj realizowanych. Jak to wszystko wyglądało na koniec listopada dwa tysiące dwudziestego piątego i czy wszystko jest tutaj plusem, czy może jednak minusem? A może jak zawsze są i plusy, i minusy? Zobaczmy w dzisiejszym materiale. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe.
Warszawskie inwestycje.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam teraz na kolejny materiał z warszawskich inwestycji. A w dzisiejszym materiale zerkniemy sobie na Waszą ulubioną inwestycję, czyli likwidację kładki Galerii Mokotów. Ale dzisiaj będę mówić też o innej inwestycji, która w tym miejscu obok powstaje, a mianowicie przebudowie samego wlotu w ulicę Wołowską, jeżeli chodzi o ulicę Konstruktorską, bo po prostu nowe elementy są realizowane również przez dewelopera. Co jest istotne, to to, że w tym miejscu Centrum Handlowe Arkadia postanowiło, że będzie likwidować się w tym miejscu starą swoją kładkę. Zamiast tego w tym miejscu powstało nowe przejście dla pieszych wraz z przejazdem rowerowym, a inwestorzy, którzy obok budują właśnie nowe budynki mieszkaniowe, wybudowali park linearny wzdłuż w tym miejscu Wołowskiej oraz wybudowali nową część pieszą i rowerową, również przebudowując skrzyżowania w okolicy, by to po prostu wszystko w tym miejscu mogło razem współgrać. Także taka ciekawostka, jeżeli chodzi o realizację, co jest istotne, w tym miejscu przejście dla pieszych, które się pojawiło, dodało tylko łącznie jedną dodatkową sygnalizację świetlną dla samochodów jadących w kierunku granicy miasta, bądź po prostu też w kierunku Ursynowa. Druga sygnalizacja świetlna w tym miejscu już istniała, gdyż lewostęp, który widzicie na dole, już w tym miejscu po prostu wcześniej był jako wjazd między innymi właśnie w kierunku samego centrum handlowego. Natomiast sama przekładka w tym miejscu została zlikwidowana, całkiem szybko im to sprawnie poszło i wszystkie prace tutaj właściwie w teorii się zakończyły, a w praktyce jeszcze nie mamy pełnego oznakowania poziomego i pionowego, jeżeli chodzi o całą długość inwestycji. Ale zacznijmy sobie na to z bliska w dzisiejszym materiale. Co jest istotne, cały materiał został nagrany na sam koniec listopada dwa tysiące dwudziestego piątego, stąd mamy takie trochę już ciemniejsze ujęcia, bo chciałem się wyrobić, żeby to wszystko się jeszcze zgadzało i mam nadzieję, że w przyszłości ta droga rowerowa będzie również przeciągnięta na drugą stronę w tym miejscu skrzyżowania z właśnie całym rondem Unii Europejskiej, które w tym miejscu się znajduje. Co jest istotne, tu jest sam park linearny, który widzimy na całej długości aktualnie tutaj. Jest nowa część piesza, jest to już wszystko oświetlone, jest część rowerowa, ale część rowerowa w tym miejscu jest jeszcze bez oznakowania poziomego i pionowego na całej długości. W niektórych miejscach są znaki, ale na całej długości się jeszcze nie pojawiły. Ale co istotne, w tym miejscu już działa i funkcjonuje, zresztą sam z niego skorzystałem, przejście dla pieszych wraz z przejazdem rowerowym. Przejazd w tym miejscu jest ładnie oznaczony na czerwono, to faktycznie się w tym miejscu rzuca, przejście dla pieszych jest, trochę się na nim czeka, żeby się włączyło, a w tym miejscu kiedyś były same podpory i główne elementy, jeżeli chodzi o część utrzymującą całą konstrukcję samej kładki. Tu jak widzicie na części minus jeden, gdzie jest parking podziemny, zostało to wszystko zlikwidowane, jeżeli chodzi o pełne fundamenty. Całkiem ładnie to sprawnie w tym miejscu usunęli. I co jest istotne, coś czego nie potrafią inne instytucje, prywatny tutaj inwestor, czy to jest oczywiście Centrum Handlowe Arkadia, potrafił swój budynek ładnie wyrównać, jeżeli chodzi o część zewnętrzną obudowy budynku, dzięki czemu właściwie nie widać, że tu kiedyś był pomost łączący budynek z samą kładką. I to się faktycznie chwali, że owszem zlikwidowali kładkę, z czym osobiście się nie zgadzam, bo według mnie kładka w tym miejscu powinna pozostać, bo można było i zostawić w tym miejscu kładkę i wbudować przejście naziemne. Natomiast co jest istotne, nawet przy likwidacji potrafili to zrobić z klasą. Po kładce nic nie pozostało, a sam budynek jest w takim stanie, że nawet byśmy się tam nie domyślili, że kiedyś było wejście i kiedyś był tam pomost. Naprawdę jest to ładnie zrealizowane, porównując z tym, jak to robią instytucje miejskie zazwyczaj, czy też kolejowe. Często jak jakieś rzeczy są likwidowane bądź dobudowane, to po prostu jest to bardzo widoczne i to całkowicie szpeci budynki i inne elementy. A tutaj jest to zrobione naprawdę z pełną profeską, więc tu faktycznie muszę przyznać, że to ładnie zostało zrealizowane. Kolejnym też ważnym aspektem, jeżeli chodzi o samą likwidację w tym miejscu kładki, to jest to, że zostało to zrealizowane całkowicie przy niezamykaniu w tym miejscu ruchu drogowego i ruchu tramwajowego. Owszem, ruch tramwajowy był zamknięty, ale z powodu budowy samego przejścia dla pieszych, ale nie z powodu samej likwidacji kładki. A to jest duża różnica, jeżeli chodzi o same procedury w tym miejscu. Natomiast, tak jak powiedziałem, przejście działa. Co jest istotne, tu nie mamy jeszcze wszystkiego gotowego, jeżeli chodzi o samą część pieszą, bo tu jeszcze nie pojawiły się barierki, które będą utrzymywać pieszych na samej skarpie, żeby nie wpadli w tym miejscu na same samochody. Tam są na razie jeszcze tymczasowe czerwone cztery barierki poustawione, które widzieliście na samym początku tego materiału. Na dalszym odcinku widzimy dalszy odcinek samego parku linearnego. Też co istotne, ta droga rowerowa jest naprawdę całkiem szeroka i sensownie zrealizowana. Oczywiście jest też asfaltowa. No i są dojść na przystanki autobusowe, między innymi w tym miejscu za pomocą schodów i za pomocą pochylni, więc to są przystanki dla wszystkich w pełni dostępne. No i tu mamy skrzyżowanie, które musiało być całkowicie przy miejscu przebudowane, jeżeli chodzi o Wołowską i Domaniewską w tym miejscu. Domaniewska teraz też ma po części zrealizowane wloty rowerowe, które na razie są jeszcze donikąd. Natomiast co jest istotne, to to, że tutaj przy, pojawiły się wszędzie pełne przejazdy rowerowe z nawierzchnią asfaltową, przejście dla pieszych w nowym standardzie, nowe elementy, jeżeli chodzi o pasy zieleni. Nowych drzew w tym miejscu jeszcze nie widziałem, natomiast też nowe wydzielone części, jak chociażby tutaj prawostron, który jest dla samochodów i wyjeżdżających z Domaniewskiej Wołowską w kierunku Ursynowa, rozdzielony od samego pozostałego ruchu.
bez nie tylko łącznie z samym oznakowaniem poziomym, co też oczywiście się chwali, jeżeli chodzi o sam ruch drogowy, który w tym miejscu dzięki temu jest trochę bardziej bezpieczny. Na naszym odcinku to nie zostało przebudowane, ale tu jest osobna inwestycja realizowana przez kolejnego dewelopera, który buduje swoje budynki w okolicy, a mianowicie tu się pojawiło nowe dojście na przystanek autobusowy wraz w tym miejscu z pełnoprawną nową zatoczką, przez co autobusy tu się aktualnie nie zatrzymują, jest to przesunięty przystanek kawałek dalej, a właściwie trochę wcześniej po prawej stronie go tam widzimy, a tu, tu jest przebudowa samego, samej ulicy Konstruktorskiej. Konstruktorska w tym miejscu dosyć ładnie jest przebudowana, obok zajezdni samej w tym miejscu Mokotów, jeżeli chodzi o tramwaje warszawskie, gdyż sama ulica powstanie będzie mieć w tym miejscu nowość, a mianowicie lewoskręt dla samochodów jadących w kierunku centrum Warszawy. To jest dobra informacja. Wcześniej tylko wyłącznie był lewoskręt dla samochodów jadących z Ursynowa w, w tym miejscu samą Konstruktorską, a teraz będzie z Konstruktorskiej można wyjechać w kierunku centrum Warszawy. Po prostu skrzyżowanie będzie mieć wyloty w każdym z kierunków, z każdego z wylotów. To jest oczywiście dobrą informacją dla samochodów wyjeżdżających z Konstruktorskiej. Natomiast tu się pojawił tymczasowy przystanek autobusowy, w związku z tym, że po prostu jak widzieliście przed chwilą, tamten poprzedni został w tym momencie zawieszony, jest aktualnie w trakcie przebudowy, jeżeli chodzi o samą całą zatoczkę. Co jest istotne, w tym miejscu też widzimy przebudowaną część, jeżeli chodzi o dostępy do przystanków autobus tramwajowych na środku, nowe przejście dla pieszych wraz z przejazdem rowerowym z nawierzchnią asfaltową. Więc tutaj również coś zostało przebudowane. I ogólnie muszę przyznać, że faktycznie jeżeli chodzi o część pierwszą, jest to bardziej dostępne niż miało to miejsce wcześniej. Pojawiły się również, jeżeli chodzi o korzyści dla samochodów, bo są nowe skrzyżowania, nowe pasy skręcania w różnych poszczególnych kierunkach, ale tak jak powiedziałem osobiście, gdyby nie to, że to nie jest inwestycja miejska, bo kładka była właśnie Galerii Mokotów, a nie miasta, to optowałbym za tym, żeby po prostu ta kładka w tym miejscu pozostała. Natomiast zostało to zlikwidowane przez samego własnego inwestora, który w tym miejscu ją kiedyś wybudował, chociaż to wtedy był inny zupełnie zarządca samego centrum handlowego. Ale dla mnie osobiście pewien symbol tego centrum handlowego w tym miejscu zniknął. A tymczasem, jeśli taki materiał wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jak zawsze zachęcam was do zostania Patronem Awizonosza, Patronem Awizonosz. Przelot z tej inwestycji już mieliście. Natomiast tu jeszcze co najmniej raz wpadnę sprawdzić, czy się pojawiły te wszystkie barierki, no i czy wszędzie już mamy pełne oznakowanie pionowe i poziome i czy wszystko zostało oddane do użytku, również jeżeli chodzi o ulicę Konstruktorską. Tam prace mają się zakończyć z ponownym wjazdem w Konstruktorską w połowie grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli w praktyce na przestrzeni najbliższych dwóch tygodni. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Nie wiem, kiedy ten film się dokładnie pojawi, natomiast będziecie mieli materiały i z Warszawy, i z Krakowa, i z różnych jeszcze innych miast, gdzie na przykład do Radomia będę musiał wpaść, żeby zobaczyć, jak tam powstanie jeszcze powstaje nowy przystanek kolejowy. Ale spokojnie, nie będziecie się nudzić. Będę też mówić o nowych liniach metra, które między innymi tutaj, właśnie w tym miejscu będą miały swoją stację. A tymczasem do zobaczenia. Cześć!